Kogut policyjny, nie uwierzycie, co właśnie wydarzyło się na szczycie NATO. Marcin Nawrocki przerwał przemówienie Zełenskiemu na oczach całego świata, reakcja prezydenta Ukrainy przeszła do historii. Zostańcie z nami, bo to, co zobaczycie, może zmienić wszystko w postrzeganiu polityki międzynarodowej. Cała sytuacja miała miejsce podczas jednego z kluczowych paneli szczytu NATO, gdzie omawiane były sprawy bezpieczeństwa europejskiego, wsparcia dla Ukrainy oraz dalszej współpracy członków sojuszu w kontekście bieżących konfliktów. Przemówienie Zełenskiego miało charakter mocno symboliczny. Prezydent Ukrainy mówił o potrzebie solidarności, wsparcia militarnego i gospodarczego oraz o zagrożeniach, które stoją przed całym regionem. I wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Marcin Nawrocki wstał i wprost przerwał Zełenskiemu. Kamery natychmiast uchwyciły moment, kiedy prezydent Ukrainy zareagował z wyraźnym zaskoczeniem. W sali zapadła cisza, a wszyscy obecni zaczęli szukać słów. To był moment pełen napięcia, który natychmiast wywołał lawinę komentarzy w mediach społecznościowych i serwisach informacyjnych. Ale po kolei. Dlaczego Nawrocki zdecydował się na tak dramatyczny krok? Według źródeł dyplomatycznych powodem były kwestie proceduralne i interpretacyjne. Niektórzy eksperci uważają, że przerwanie miało na celu zwrócenie uwagi na pewne punkty, które Polska uważała za kluczowe w negocjacjach. Inni wskazują na bardziej polityczne motywy, może chodziło o demonstrację siły lub przypomnienie o roli Polski w regionie. Reakcja Zełenskiego była równie zaskakująca. Prezydent Ukrainy przez chwilę milczał, patrząc prosto na Nawrockiego, a następnie kontynuował swoje przemówienie, starając się zachować spokój i profesjonalizm. Jednak widać było, że sytuacja wpłynęła na dynamikę całego spotkania. Niektórzy dyplomaci sugerują, że w takich momentach każdy gest i każde słowo są analizowane przez cały świat polityki międzynarodowej. Media natychmiast zaczęły spekulować o możliwych konsekwencjach. Czy przerwanie przemówienia mogło zaszkodzić wizerunkowi Polski na arenie międzynarodowej? Czy Zełenski poczuł się urażony? A może była to tylko demonstracja stanowczości, która miała pokazać, że Polska nie boi się stawiać trudnych pytań, nawet w obecności światowych liderów? Warto też zwrócić uwagę na kontekst szerszy. NATO od lat stara się utrzymać równowagę między wsparciem dla Ukrainy a dialogiem z Rosją i innymi państwami w regionie. Każdy gest przywódców, każda interwencja w trakcie wystąpień jest analizowana pod kątem możliwych implikacji strategicznych. Moment przerwania przez Nawrockiego stał się więc symbolem napięć i subtelnych gier politycznych, które toczą się za kulisami największych sojuszy świata. Co ciekawe, w mediach społecznościowych reakcje były natychmiastowe i bardzo emocjonalne. Twitter zapełnił się memami, krótkimi analizami i komentarzami internautów. Jedni chwalili Nawrockiego za odwagę i zdecydowanie, inni krytykowali jego zachowanie, twierdząc, że dyplomacja wymaga cierpliwości i taktownego podejścia. To pokazuje, jak bardzo polityka światowa jest obserwowana i oceniana przez opinię publiczną w czasie rzeczywistym.
Nie możemy też zapominać o konsekwencjach dyplomatycznych. Choć oficjalnie szczyt NATO kontynuował swoje obrady, dyplomaci z wielu krajów już teraz analizują, jak taki incydent wpłynie na relacje między Polską a Ukrainą oraz innymi członkami sojuszu. Każdy szczegół może zostać wykorzystany w przyszłych negocjacjach, a polityczne napięcia mogą znaleźć odzwierciedlenie w decyzjach dotyczących bezpieczeństwa i wsparcia militarnego. Warto też przyjrzeć się osobie samego Marcina Nawrockiego. To doświadczony polityk, który niejednokrotnie pokazał, że potrafi podejmować decyzje w trudnych sytuacjach. Jednak przerwanie przemówienia prezydenta Ukrainy to gest, który w historii polityki jest rzadkością. To moment, który na pewno będzie analizowany w szkołach dyplomacji i w kręgach eksperckich przez długie miesiące. Dla Zełenskiego natomiast była to lekcja, jak zachować spokój w nieprzewidywalnych sytuacjach. Jego profesjonalizm i umiejętność kontynuowania przemówienia mimo przeszkody pokazują, dlaczego jest cenionym liderem na arenie międzynarodowej. Jednak nawet on musiał zmierzyć się z pytaniami dziennikarzy i analityków, jak odebrał gest Nawrockiego? Czy był to znak niezgody politycznej, czy raczej zwykła interwencja proceduralna? Podsumowując, szokujący moment na szczycie NATO, kiedy Nawrocki przerwał Zełenskiemu, pokazuje, że polityka to nie tylko dyplomacja i protokół, ale również emocje, napięcia i nieprzewidywalne sytuacje. To wydarzenie zostanie zapamiętane jako symbol zderzenia stanowczości z profesjonalizmem, gestu z dyplomacją. Drodzy widzowie, chcemy poznać wasze zdanie. Co myślicie o tym incydencie? Czy Nawrocki postąpił słusznie, czy może przekroczył granice dyplomatycznego zachowania? Napiszcie swoje komentarze poniżej, bo wasza opinia jest dla nas niezwykle ważna. I pamiętajcie, jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami politycznymi w Polsce i na świecie, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Dzięki temu żaden szokujący moment, żaden nieoczekiwany gest przywódcy ani żadna decyzja polityczna nie umknie waszej uwadze. Na koniec jedno jest pewne, polityka w czasie szczytów NATO bywa nieprzewidywalna, a jeden moment może wywołać falę komentarzy na całym świecie. Ten incydent to dowód na to, że w polityce nic nie jest oczywiste, a każdy gest może mieć ogromne znaczenie.